Zapraszam na film. Dzień dobry.
Ugryzł mocno.
Mały chyba leszczyk. Sam brzuch się po prostu za dużo więc mi nie zrobił.
w w w kropka wędkarstwo lucio kropka p l.
Ryby, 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 witajcie. Mamy dwudziestego ósmego lutego, godzina dochodzi dziewiąta. Jak co roku jadę na takie spotkanie sprawozdawcze, zebranie sprawozdawcze w moim kole numer siedem Sazan tutaj rzeszowskim. Tak jak wiecie, będąc członkami P Z W czy Polskiego Związku Wędkarskiego, należycie do kół wędkarskich. I raz w roku na pewno takie spotkania się odbywają. Tam jest sprawozdanie z budżetu, czyli jak są wydawane wasze pieniądze, ile idzie na zarząd główny, który moim zdaniem jest kompletnie niepotrzebny, ale to temat na inny film. Następnie możecie składać swoje wnioski, co byście chcieli poprawić, na przykład wprowadzić jakiś może odcinek, na którym będzie no kill, zmniejszyć składki możecie wnioskować i tak dalej, dowiedzieć się różnych ploteczek. U nas jest teraz aktualnie w Rzeszowie cyrk odnośnie porozumień. Wszystkie zostały zerwane, jak wiecie, tam jakieś błędy się pojawiły w regulaminie, na pewno będzie dużo pytań. Sam też może coś zadam, poplotkuję, a poza tym chcę się spotkać z kolegami z koła, z którymi, z niektórymi niestety czas mi nie pozwala i się spotykam raz w roku na takim zebraniu. Posiedzimy do jedenastej, następnie udamy się na ryby, no bo to w końcu niedziela, to pasuje coś pomachać kijem i działamy. Zapraszam na film. Jest już Romek.
Cześć.
Nastawiony bojowo?
A jak?
Masz jakieś wnioski?
No.
<laughs> No.
Będę przedstawiał.
Dzień dobry. Przyszedł kierownik zaproszony.
Tak. Kierownik bufetu.
Okej, słuchajcie, jesteśmy po zebraniu. U nas na zebraniu było dwadzieścia jeden osób, z tego co naliczyłem, na dwustu ośmiu członków, także widzicie dwa procent ludzi.
Ja wiem, że w Polsce ludzie nie chodzą na te zebrania, a później macie pretensje, że nie ma ryby, czy jest coś innego, inaczej zarybione, że jest coś nie tak, jak wy chcecie. Jak nie pójdziecie na takie zebranie, nie złożycie swoich wniosków, to nic nie zmienicie takim pisaniem i wylewaniem żali, że to wam się podoba, czy tamto. Zwłaszcza że na takich spotkaniach są też wybory do zarządu i wy decydujecie tak naprawdę o tym, kto u was w kole jest prezesem, kto jest w zarządzie, kto się tymi środkami zajmuje, jak to jest przekazywane. I namawiam was gorąco, żebyście chodzili i brali udział. To jest raz w roku spotkanie, które trwa dwie godziny, a jak pójdziecie, wdrożycie się w to, zobaczycie, że warto to robić. Jesteśmy wszyscy, że tak powiem, no niejako skazani na Polski Związek Wędkarski, bo nie ma alternatywy w Polsce i musimy po prostu o tym decydować. Myśmy złożyli z Romkiem wnioski na tym zebraniu, polegające na takich zmianach yy, u nas wewnętrznych w kole, bo wiadomo, że to nie można decydować o tym, co się będzie w Warszawie działo, czy że rozwiążemy zarząd główny. Yy, takie jak na przykład ocenianie na zawodach rodzinnych dzieci, to nie będę wam teraz tego tłumaczył, bo kto by chciał się o tym dowiedzieć od nas z koła, to by przyszedł na zebranie. Zobaczycie zmianę w tym roku, jeżeli mi się uda, postaram się być na tych wszystkich zawodach, pokażę wam, jak to wygląda, jakie są ustalenia i tak dalej. Na bieżąco was będę informował. No i co? I teraz jedziemy na Strug w Rzeszowie. Chwileczkę, bo jest godzina po jedenastej, także dosłownie chwilę tylko porzucamy za okoniem, żeby coś się pobawić i działamy. Ryby, ryby, ryby. Jest, dobra. Grzesiek ma pierwszą rybę. Szaloną. Wariuje jak po prostu Dawidka, nie?
<laughs> Jak pa... Bo ugryzł mocno.
To chyba co, na miniaturkę będziesz, nie?
<laughs> Strasznie agresywny samiec,
No. A czemu samiec? A długi, nie?
bo ma chudy brzuch.
No, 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 taki długi.
O tej porze już te samice to już się odznaczają takim grubym brzuszkiem.
No. Ja,
No i mogę wam zdradzić na, na jaki kolor.
no proszę. Pomarańcz. Teraz pomarańcz chyba króluje, nie? Ja też ostatnio miałem najlepsze wyniki na te pomarańcze.
No takie jaskrawe, jaskrawe kolory. Różowe. Wczoraj byłem na przykład to na różowe. Różowe z takim srebrnym brokatem. Pięknie brały.
Mały chyba leszczyk. Za brzuch się po prostu zapiął za bocznego tropu, no. Niestety, kurde. Widzicie, tak to jest. Taka mała rybka. Oj.
Szybko do wody. Proszę. Niestety, no takie sytuacje się na spinningu zdarzają, że często się, no często, nie często, ale raz na dwie wyprawy komuś z nas się też zdarza pod, podczepić niechcący jakąś rybę yy, właśnie spokojnego żeru, więc teraz tak pół żartem powiem, ale może by zakazał tego spinningu w Polsce, skoro takie rzeczy się wulgarne dzieją. Ja wam to pokazuję, ale inni tego nie powiedzą, że tak się dzieje. Grzesiek się tu śmieje. Drugi, dwa zero. Zmiana koloru przynęty z pomarańczy na motor oil. Jest bestia. Dzisiaj tylko Grzesiek coś.
<laughs>
Szalony. Mały poproszę. Ale on tu co jest? Lipa. No i proszę, dosłownie przed chwilą Grzesiek miał
Mowa, że nic się nie dzieje, a tu jest.
spod samych nóg.
Tak.
Może tutaj wierzę, zagłębienie takie.
Może. Ale już, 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 już po ubarwieniach.
Ładne. No.
Już, są, już nie ma ich takich. Taki zielony.
Nie to co ostatnio, nie? No.
Z zielonym brokatem. <laughs> No i dobra, ważne, że ryba jest. I coś na kiju.
Mam okonia nareszcie. Na czerwonego paprocha. Takie agresywne kolory się dzisiaj ewidentnie sprawdzają. Malutki paproszek, bardzo agresywnie wziął. Jak szczupak. Myślałem przez chwilę, że o, że to będzie szczupak. No ale taki mały okonek. Też cieszy, jest fajnie. Pum. Poszedł.
A jak? A!
Oj, niezaliczone, tak?
Padł. No ale cóż. Bywa i tak. Na tą, na ten fioletowy z białym ogonem.
No. Tak.
Ale tu zaraz przy brzegu siedzą.
Gdzie tutaj bliziutko?
O tu, chłopie, o tu spod nóg.
No może się uda nagrać.
Pod samych nóg, chłopiec.
Jest następna ryba. Okoń.
Koń albo okoń.
No, kolory już w porównaniu z tamtym tygodniem zupełnie inaczej wybarwiona ryba. Ze względu na temperaturę chyba wody też.
Nie, to już potarle. Albo już potarle.
No.
Zakończyły tarło i...
Kończymy niestety, dochodzi godzina czternasta, czas jechać do domu, nie ma wyjścia. Za późno przyjechaliśmy po prostu, kompletnie się nie nałowiłem. W przyszłym tygodniu za to sobie to odbiję, bo to tak nie może być. Tak samo Romek, Grzesiek już pojechał przez to spotkanie, no ale i tak warto było iść, fajne rzeczy ustaliliśmy. Także namawiam was jeszcze raz pod koniec filmu, chodźcie na te spotkania, zajmijcie się, weźcie sprawy w swoje ręce i nie narzekajcie, że jest źle, tylko sami się tym zajmijcie i wtedy będzie gitara. Jak wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę, osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o moich nowych filmach. Widzimy się standardowo za tydzień, piątek dziewiętnasta, bo weekend zaczyna się w piątek dziewiętnastej. Pamiętajcie, na kanale Łowcy Ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.